Dramaturgia, emocje, nerwy, sporo widowiskowych akcji, ale i proste błędy. 7 bramek, wahania wyniku. Kibice zgromadzeni na Stadionie Miejskim w Kępnie nie mogli narzekać na nudę. W spotkaniu Polonii z Baryczą Janków Przygodzki nie brakowało niczego. Optyczną przewagę przez praktycznie cały mecz posiadali gospodarze, chociaż wicelider okręgówki pokazał się także z dobrej strony.
Powiem więcej, to był najlepszy mecz, jakikolwiek widziałem w wykonaniu naszych chłopaków. No, zagrali naprawdę z sercem, tym bardziej, że to był mecz o punkty, bo oczywiście mieli mecze lepsze sparingowe, ale to tego nie bierzemy pod uwagę. Przede wszystkim te mecze mistrzowskie nas najbardziej interesują i myślę, że to były najlepsze ich zawody. Bardzo zdeterminowani, wszyscy na świeżości wyszli dzisiaj, naprawdę chcieli grać. Cieszy to, że bardzo dużo grali piłką i tutaj właśnie to otwierało drogę do bramki. No, troszeczkę, powiem szczerze, brakuje nam takiej zimnej krwi, jak i z przodu, tak i z tyłu. No, było zalecenie, żeby uważać na wnuka. No niestety jeden zawodnik nam strzela 3 bramki, to troszeczkę zdecydowanie za dużo. No. Ale nic nie ujmując chłopakowi, naprawdę ma i warunki, i wyśmienity, no, z głowy 3 bramki strzela, no naprawdę dobry chłopak, nie? Ale tutaj mówię, nasi chłopcy też pokazali charakter, bardzo dobrze grali, ostro przede wszystkim, zdecydowanie, no i to jest nagroda, no, po ciężkich trudach, ale ten mecz jednak wygrany dla nas, nie?
W pierwszej połowie Kępnianie wypracowali 4 doskonałe okazje do strzelenia gola, ale tylko jedną z nich potrafili zamienić na bramkę. W 35. minucie na listę strzelców wpisał się Jakub Górecki, który wykończył podanie Marcina Gruszki. W tym momencie był remis 1-1, bowiem wcześniej w 16. minucie swojego hat-tricka zaczął kompletować Damian Wnuk. Piłkarze Baryczy Janków Przygodzki zagrali w pierwszej połowie praktycznie na 100% skuteczności. W 41. minucie najlepszy strzelec okręgówki przy biernej postawie obrońców pokonał bramkarza Artura Woźniaka. Drugą połowę Kępnianie rozpoczęli z wielkim animuszem, jednak Piotr Cierlak nie wykorzystał znakomitej okazji do wyrównania. Minutę później dopiął celu Jakub Górecki. Kępnianie grali jednak o pełną pulę, ale także Barycz przestała skupiać się wyłącznie na defensywie. Otwarte starcie wygrali biało-niebiescy. Najpierw w 63. minucie na raty z rzutu wolnego trafił Wojciech Drygas, a w 77. minucie po strzale Cierlaka Polonia prowadziła już 4-2.
Tak, oczywiście przyjechał wicelider, ale nie przestraszyliśmy się go. Wyszliśmy tak, jak sobie założyliśmy, pewnie agresywnie od początku, co przyniosło efekt. Choć przegrywaliśmy pechowo do przerwy 2-1. Teraz zostało jeszcze parę minut, ale myślę, że to wygramy.
Udało się ukuć brameczkę z rzutu wolnego.
Tak. Myślę, że forma wzrosła. Tydzień temu strzeliłem, teraz weszła, ale to nie ja jestem od strzelenia bramek, od kreowania tej gry.
Przyjezdni rzucili się do odrabiania strat i szybko, bowiem w 83. minucie kontaktowego gola zdobył Wnuk. Na wyrównanie zabrakło czasu.
<laughs> Z dramaturgią. No, już 7 bramek padło dla kibiców, uważam, widowisko było w miarę okazałe. Obydwa zespoły popełniały błędy, czasami szkolne i to było widać.
Nie wiem, czy u nas troszeczkę się wkradło to, że graliśmy w środku tygodnia sparring z Ostrowią, troszeczkę tak jakby zmęczenie, bo oddaliśmy pole gry. W polu Polonia miała przewagę i grała lepiej, operowała piłką. U nas brakowało przetrzymania i pogrania piłką, także później po zmianach troszeczkę ostatnie 20 minut zaczęliśmy lepiej grać.
Polonia zajmuje piąte miejsce w tabeli, Barycz plasuje się na drugim miejscu.